Siema ludzie, dzisiaj sobie zagramy Reloada. Tylko że to jest taki dziwny tryb, w którym w większości skrzynek są to niebieskie skrzynki. Czyli jak się domyślacie, to jest legendarna skrzynka, co nie? Tylko ja nie chcę na początku zginąć, co nie? O, patrz, widzisz? Chodź tu. Dobra, leżę. Widzisz? Dobra. Kurde, już mam tyle typów. Po co ja tu leciałem? Ale dobra. Zobaczmy, co ten typ już potrafi. Ziomeczek, ja cię proszę. Gdzieś tu powinni to być. Te typki. Co za kurde? On ma mózg czy nie ma mózgu? Czy jest robotem, co? Dobra, leżę. Dobra, biorę sobie to. Nie, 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 nie. Bo ja zginę.
Dobra, leży. Dobra, dawaj tu typeczków. Dawajcie mi matsy. Ten typ w ogóle matsów nie miał? Tak serio. O, tutaj jest dużo. Ty, jakie EQ teraz jest. Dobra, teraz gdzie jest ten typ? Dobra, nie, ja się pożegnam z życiem, ale... Czy on też nie? No kurde, po co ja w niego leciałem? Dobra, nagrywa się, nagrywa, dobra. Muszę cię rozwalić tutaj. Kimkolwiek jesteś. Dobra, podjeżdżamy tych. Ha, bo tu nikogo nie ma, dobra. No i dobrze. No tylko jedna strzała, kurczaczki. Niedobrze.
Dawaj mu no scope'a. Dobra, leży. Czy ty serio, typie, nie miałeś pompy żadnej? Wypadałoby teraz znaleźć pompę. Będzie git. Dobra, idę tam. Dobra, zakryję się, a on niech tu przyjdzie. No przyłaź tu. No, co ty robisz? Ten se leci. Dobra, no to idę tu. Błagam, żeby tu była jakaś pompeczka. Powinna być teoretycznie. Dobra, ja wolę to. Dobra, idę tu, idę, idę, szybko, szybko, szybko. Wow! O! Co my tutaj mamy? Kurde, dziękuję, typeczku. To jest piękne, co ty mi dałeś.
Dobra, to też jest spoko. Ale to jest nieskończoność razy lepsze, nie? Dobra. No i typie, po co mnie podjeżdżałeś, no? Nie opłaciło ci się to, a jedynie zginąłeś, no. No po co zadzierać z Janem Zadlo? O, dziękuję ci. Fajny prezent. Przyznaję. Niedobra sytuacja, powiem wam. Nie! Ja myślałem, że mam efekt skoku. Nie, jestem największą porażką na świecie. No nie, mamy lękiem zaraz, a ja nie mam broni. Dobra, błagam, żebym tutaj coś znalazł. No właśnie. Przydałoby się leczenie, a ja nie mam nic. Bo zginąć ja musiałem, no po prostu musiałem.
Ej, bez kitu, co mi dropło? Nie. Dobra, nie. Widzowie, naprawdę szkoda, szkoda słów. Dobra, skończę nagrywać. Siema.